Dzisiejszym materiałem zapoczątkujemy sobie nową serię. Z racji tego, że ja często nie mam czasu, żeby nagrywać piętnasto-dwudziestominutowe odcinki, a Wy nie macie czasu zapewne ich oglądać, to odpalimy sobie takie kilkuminutówki na zasadzie ciekawe ciekawostki, które fajnie znać, ale niekoniecznie oglądać na ich temat dwudziestominutowe filmiki. Dajcie znać w komentarzach, czy taka forma Wam się bardziej podoba. Yo, witam Was na kanale Athletic Development. Ja mam na imię Alex i w dzisiejszym materiale pociągniemy dalej temat stawu skokowego. Pokażę Wam super fajne ćwiczenie, które podlinkował pod poprzednim materiałem o stawie skokowym jeden z naszych widzów, który nazywa się... Czekajcie, muszę sprawdzić. C L I N siedem jeden trzy trzy T W zero zero D. Dobra nazwa użytkownika, oryginalna. Mianowicie zapodał on link do kanału the Gait Guys, gdzie pokazał tam pan bardzo fajne ćwiczenie na wzmacnianie zginaczy grzbietowych stawu skokowego. Niestety panowie nagrali ten materiał chyba butelką po keczupie, bo wygląda tragicznie, dlatego ja to przetłumaczę i nagram to porządniej, ale link do ich filmiku oczywiście umieszczam w, za-, w opisie poniżej. Jeśli chcecie zobaczyć oryginał, to zapraszam. A i te liście tutaj. Tak jak nieraz słyszeliście to na tym kanale, samo rozciąganie, rolowanie mięśni nie wystarczy, trzeba wzmonić, wzmonić. To trzeba <laughs> zrobić z ich antagonistami, wzmocnić. W tym przypadku będziemy wzmacniać przód naszej goleni, piszczelowy przedni, prostowniki paluchów długie i krótkie, gdyż są to synergiści dla zgięcia grzbietowego i wykonamy to w, przy użyciu takiego bardzo, bardzo fajnego ćwiczenia. Słuchajcie, cała, cały myk polega na tym, że trzeba ustawić się w lekkim hinge'u, podnieść mocno paluchy do góry i utrzymując to zgięcie grzbietowych palców, podnieść stopę tak, żeby się znaleźć na samej pięcie, przesunąć kilka centymetrów, odstawić. To samo robimy z drugą nogą. Podnosimy do góry, przesuwamy, powoli odstawiamy. Znowu ciach do góry, pam, odstawiamy, cały czas utrzymując paluchy do góry. Jak zrobicie dziesięć piętnaście powtórzeń na stronę, zobaczycie, że mięśnie goleni zaczynają mocno się odpalać, bo o to nam chodzi tutaj, żeby powzmacniać tutaj mięcho, które się znajduje z przodu waszej piszczeli. I teraz tak, znowu ta gałąź. I teraz jakie, jakie wskazówki techniczne, jakie błędy można popełnić w trakcie wykonywania tego ćwiczenia? Po pierwsze, jeśli podnosicie paluchy do góry i widzicie, że robią Wam się palce tak zwane młoteczkowate, to znaczy, że aktywizujecie bardziej krótkie prostowniki palców, a nie długie, więc to może Was popchnąć do dalszej dysfunkcji. Paluchy mają być na sztorc, mają być wyprostowane. To zagwarantuje Wam, że oż ty dziadu. To zagwarantuje Wam, że wszyscy synergiści jakby się odpalą i to nie wtłoczy Was do dalszej dysfunkcji. Kolejna sprawa, jeśli wykonujecie krok, To chciałbym, żebyście nie prostowali kolana, czyli na zasadzie, że jak chcę podnieść nogę, to nie robię czegoś takiego przesuwając, gdyż to wyprowadzi Was ze zgięcia grzbietowego. I jedna z fajniejszych rzeczy odnośnie tego ćwiczenia, że możemy ją sobie wyregulować w zależności od mobilności stawu skokowego oraz stopnia trudności. Nim dalej dam kolano w przód, tym wywołam mocniejsze zgięcie grzbietowe, a co za tym idzie, to ćwiczenie będzie cięższe, tak? Ehm, czyli mogę naprawdę mocno wyprowadzić kolana w przód, próbować podnieść przód mojej stopy, tak żeby tylko pięta przylegała i odstawić. No i to już jest dla mnie na przykład teraz wymagająca pozycja. Ciach. Bardzo fajne ćwiczenie. Eee, tak jak powiedziałem, dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia kroczków po wykonaniu swoich mobilizacji, rozciągań. Warto naprawdę wypróbować. To tyle na dzisiaj ode mnie. Krótka forma, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeśli tak, piszcie w komentarzach, będę przygotowywał kolejne materiały na ten temat. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i na razie!